Dziś standardowe rozpoznanie, 3 otwory 4-metrowe. Okolica ogólnie od zawsze była polem uprawnym, ale tutaj bardzo w pobliżu mamy jakiś ciek, jakieś stawy, także już się możemy spodziewać wody płytko. Dobra, jedziemy na miejsce, zobaczymy, co tam teraz jest. Tak, jesteśmy na miejscu, tutaj jedyneczka odwiercona, tutaj trójeczka odwiercona i jesteśmy przy dwójce. Pierwszy metr wyjęty, 10 cm gleby. Akurat taki punkt trafiliśmy, bo tam było 20-30. Poniżej mieszanina piasku drobnego i średniego. Średnio zagęszczona, no punktowo, nawet tutaj pod 100 barów można powiedzieć, że średnio zagęszczona z plusem. Mało wilgotna, na wilgotna przechodzi coraz bardziej. Na 70 cm mamy wykwit żelazisty, no to czyli okresowo tutaj lubi sobie woda podejść. No i poniżej piasek drobny plus piasek średni. Znowu mieszanina. Bardzo, bardzo podobnie jak w pozostałych dwóch otworach. Jedziemy głębiej. Przelot między pierwszym a drugim metrem. Te piaski drobne plus średnie szybko przeszły w piaski średnie plus piaski grube plus ziarna żwiru. Tutaj mamy ewidentnie. I tak do 1,70 m, a na 1,70 m mamy kolejną warstwę geotechniczną, ale już tutaj, no, przez to, że to są piaski grube, to już nam to uciekło, zanim to opisałem, no ale to już było nawodnione. A poniżej nawodnione piaski pylaste. Wszystko to jest średnio zagęszczone, około 60-70 barów. Bardzo dalej podobnie jak otwór numer 3, tylko tam piaski pylaste zaczynały się około 1,50 m i otwór numer 1, z tym, że tam znowu były chyba 1,40 m, deczko wyżej. Dobra, wiercimy do czwartego metra. I przelot 2 do 4 metrów. Piaski pylaste chwilami podchodzące już pod piaski drobne kontynuują się do 2,70. No i tu wchodzimy w otwory. To jest w przeważającej części glina pylasta, przewarstwiona pyłami. Tam, gdzie takie są bardziej, to widać te takie pęknięcia, można powiedzieć. No to jest bardziej pył, tutaj gdzie tego nie ma, no to jest bardziej glina pylasta. Niby niewiele się to różni, ale przy wałeczkowaniu no to widać w pyle wychodzi tylko kuleczka, taka od biedy liczona. No a w glinie już dwa wałeczki. No i to jest troszeczkę inny utwory niż w otworze numer 1 i w 3, bo tam były tylko pyły. Otwór numer 3, przelot 2,4 metra. Tam na 1,50 m zaczęły się piaski pylaste, one stopniowo, bardzo wolno przechodzą piaski drobne tutaj do spągu. Oczywiście już nawodnione od 1,50 m.
I tak do około 2,80, gdzie mamy pięknie wykształcone pyły, te charakterystyczne spękania dla pyłów, kontynuujące się aż do, nie wiem, około 3,80. A poniżej znowu sekwencja piasków, tylko że tym razem to już no, dalej piaski drobne na pograniczu piasków pylastych. I te pyły są w stanie twardoplastycznym. Ta kuleczka no tak prawie ma chęć wyjść. No można ją zaliczyć. Ale nie zmienia to jakoś tam w istotnym stopniu całego obrazu tutaj. Grunt ogólnie sporo zniesie. Z tym, że wody gruntowe mamy w tej chwili na około 1,70 m, a wykwity żelaziste były metr wyżej. Plus sąsiad tu właśnie był z działki obok, powiedział, że u niego woda na 1,40 m prawie cały czas jest. No także to by przemawiało już za samo w sobie za płytą fundamentową. Ale jeśli ktoś chce robić tak jak właśnie sąsiad, a nawet piwnicę chce zrobić z białą wanną, jak zrobimy dobrą hydroizolację, to ten tutaj grunt spokojnie to uniesie. Dobra, lecę dalej.